Wojewódzkiego. Proszę, to twój mikrofon.
Szanowny panie prezydencie, drodzy mieszkańcy Krakowa i Małopolski, bardzo
Dzień dobry, panie prezydencie. Witam serdecznie w Krakowie, w mieście, które cię kocha i czeka na ciebie. I w tej chwili dokładnie y, po, powita naszego gościa marszałek Sowa, marszałek Sejmiku Wojewódzkiego. Proszę, to twój mikrofon.
Szanowny panie prezydencie, drodzy mieszkańcy Krakowa i Małopolski, bardzo się cieszę, że mogliśmy wreszcie
Jaja, tak, za posiadanie krzesła. Więzienia za to się idzie? Porządku publicznego.
Co wy bijecie? Co wy robicie? To został zatrzymany.
Proszę, jeszcze nie został zatrzymany.
Za co? Za co został wyszarpany z tłumu?
Jak został wyszarpany?
Został wyszarpany z tłumu, za co?
Jestem, szanowni Państwo, jesteśmy na konferencji prasowej, podczas której e, policja kryminalna albo nie wiemy kto, e, albo jakieś służby.
Za to, że nie sprzyja Komorowskiemu? Za to, że nie sprzyja Komorowskiemu, za to go
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu, właśnie jesteście Państwo świadkami. Y, Razem z partią KORWiN, z Nową Prawicą, z narodowcami robiliśmy happening, mamy do tego prawo w ramach zgromadzenia spontanicznego. Trzymałem krzesło do góry podniesione jako symbol tego, że Bronisław Komorowski to y, śmieje się, robi wstyd y, z naszego narodu na wizytach zagranicznych. I w tym momencie jestem za...
Panowie,
W tym momencie jestem zatrzymywany. Panowie policjanci nie podali ani imiona, imienia, ani nazwiska.
Ale co zrobił? Co zrobił? Co zrobił?
Nie wiem dlaczego jestem zatrzymywany.
Ej, wylegitymujcie!